Sędziorz puścił gonitwę na czele Brandy Hornline, a teraz od pola atakuje trójka Forever Cool. I Forever Cool wychodzi na front, a polem idzie e, tutaj jej koleżanka e, stajenna, czyli Furnika. I klacze zamykają przed wejściem w łuk całą stawkę. E, Eternity de Gine z problemami na starcie mocno straciła. E, czwórka, siódemka, czy, e, trójka, siódemka, czyli Forever Cool i Furnika na prowadzeniu. Ale tam próbuje też się przebić do e, czołówki. Widzę Brandy Hornline. I to mu się udaje, bo się konie troszkę rozjechały na, na mniej więcej tysiąc osiemset, no może tysiąc dziewięćset metrów przed celownikiem. Eternity de Gine ze stratą, nie najlepiej także Efrem di Guepre, który zamyka stawkę, więc dwa konie z jednej stajni. Blisko czołówki jest także Diego Di Busset, on tam znalazł sobie troszkę miejsca przy kanacie. I teraz Saliwonczyk prowadzi go w tej chwili na miejscu trzecim. Na prowadzeniu Furnika przed Brandy Hornline, trzeci jest właśnie Diego Di Busset. E, tam mały ruch od pola. E, przy kanacie też miejsce zajął Carly Light. E, I jeździec prowadzi go spokojnie w oczekiwaniu na e, prostą finiszową. E, na ostatnie miejsce w tej chwili chyba spadł Buzyrys w grupie. A za grupą cały czas Eternity de Gine. Do celownika pozostało jeszcze jakieś tysiąc czterysta metrów. No strata Eternity jest e, olbrzymia. Ona będzie miała problem, żeby dołączyć do grupy. Ostatni w tej chwili jest Buzyrys, a więc gdzieś tam musiał Efrem di Guepre lekko przyspieszyć. Prowadzi cały czas Furnika. Tuż obok niej kłusuje Brandy Hornline. Tempo nie jest za szybkie. Dalej Diego Di Busset, Forever Cool i od pola tutaj Fost James. I tam kolejny koń, który się troszkę, no, troszkę klacz szeroko prowadzona, ale cały czas jeszcze w kontakcie z czołówką Baliverne Birois pod panem Władysławem Pandelem. osiemset metrów do celownika. Teraz Fost James tutaj bardzo ładnie zaatakował przy kanacie, bo Furnika pozwoliła sobie na galop. Z problemami także Forever Cool w galopie i zrobił się mały bałagan. Kilka, kilka koni zostało oprócz Buzyrysa, który był cały czas z tyłu, jeszcze chyba Diego Di Bele został. Konie wychodzą na prostą.
Mocno uszczuplona już ta stawka. Fost James i Diego Di Busset na prowadzeniu. No i te dwa konie mają dużą przewagę. Tam jeszcze próbuje Diego Di Bele, który stracił, ale dołączył do tej pierwszej grupy. A polem bardzo e, ładnie finiszuje Brandy Hornline. Fost James e, cały czas na prowadzeniu. O, walczy Sulivańczyk na Diego Di Busset, ale konie troszkę już chyba e, staje. Fost James z przewagą i e, wygrywa gonitwę. Tutaj zacięta walka o miejsce drugie. I tutaj na miejscu drugim nieoczekiwanie Eternity de Ginet, która była prowadzona w odstępie. Na trzecim miejscu Diego Di Busset.